Witaj na kanale NP TV. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj. To realne wsparcie dla naszej pracy. A w dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Tusk wściekły po tajemniczej kradzieży. Petru szykuje przejęcie Polski 2050. Prezydent Nawrocki oskarża Tuska o łamanie prawa. Nowe rozporządzenie Żurka ratuje skazanego senatora. Hołownia w Nowym Jorku na rozmowie o pracę w ONZ. Zjednoczona Prawica prowadzi w najnowszym sondażu. Korwin-Mikke oskarża Mentzena o podszywanie się. Kidawa-Błońska promuje obrzydliwe książki pod patronatem Senatu. Mentzen atakuje PiS, Bochenek odpowiada bezlitośnie. Alarm w Pradze. Snajperzy gotowi na atak dronów. Drony ponownie paraliżują lotnisko w Monachium. Sekcja komentarzy jest do Państwa dyspozycji. Zachęcamy do dzielenia się swoimi opiniami. A to dopiero początek, przed Tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy! Tajemnicza kradzież i gniew Tuska. Posypią się dymisje. Donald Tusk wpadł w furię po zuchwałej kradzieży luksusowego Lexusa sprzed swojego sopockiego domu. Sprawa momentalnie wywołała polityczną burzę, bo premier doskonale wie, że wizerunek to jego najcenniejsza waluta. Doradca prezydenta, a dawniej rzecznik koordynatora służb specjalnych, Stanisław Żaryn, nie ma wątpliwości, to fatalnie wygląda, gdy szef rządu traci samochód, który miał być pod czujnym okiem służb. Wściekłość premiera podobno sięgnęła zenitu. Zaufane źródła mówią, że Tusk miał zażądać natychmiastowych dymisji w Służbie Ochrony Państwa. Lista osób do zwolnienia jest już podobno gotowa, a typować ma je sam minister spraw wewnętrznych i administracji Marcin Kierwiński. W kuluarach mówi się o czystce w szeregach SOP-u, która ma pokazać, że premier nie żartuje, gdy chodzi o bezpieczeństwo i reputację. Jednak opozycja nie odpuszcza i twierdzi, że Tusk powinien zacząć od siebie. Przypominają o jego rozdzielności majątkowej z żoną, która pozwala mu korzystać z auta, a jednocześnie nie ujawniać go w oświadczeniu majątkowym. To rodzi pytania, jak można ukraść samochód, którego formalnie nie ma. Głos zabrał także były minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak, który ostro skomentował sprawę. Zapytał ironicznie, jakie konsekwencje spotkają funkcjonariuszy, którzy nie dopilnowali auta cara, skoro sam car twierdzi, że samochodu nie posiada. W całej historii więcej jest pytań niż odpowiedzi, a w tle unosi się atmosfera nerwowości, niepewności i politycznej gry, która dopiero się rozkręca. Petru szykuje powrót do gry. Chce przejąć Polskę 2050 i wejść do rządu. Ryszard Petru znów w centrum uwagi. Polityk zapowiada, że wkrótce powalczy o przywództwo w partii Polska 2050 i zamierza odbudować jej pozycję w koalicji rządzącej. W rozmowie z Radiem Z przyznał, że jego ambicje sięgają znacznie dalej. Jeśli Polska 2050 Szymona Hołowni stanie się Polską 2050 Ryszarda Petru, to w styczniu zapowiedział z pewnością siebie były lider Nowoczesnej, który wraca na polityczną scenę po latach przerwy. Jego celem jest nie tylko przejęcie partii, ale także zwiększenie jej wpływu w rządzie.
Petru nie ukrywa, że słabe wyniki sondażowe ugrupowania to dla niego wyzwanie, a nie powód do rezygnacji. Obecnie notowania Polski 2050 wahają się między 1 a 2%, ale Petru wierzy, że w ciągu 2 lat uda się osiągnąć poparcie rzędu 10%. W koalicji rządowej mamy realne możliwości działania. To, że jesteśmy jej częścią, daje nam szansę odbudować zaufanie wyborców, tłumaczy. Polityk podkreśla, że potrafi wyciągać wnioski z przeszłości i pamięta, jak kosztowne może być złe zarządzanie kryzysem. Teraz chce wykorzystać swoje doświadczenie, by umocnić głos partii w rządzie i zatrzymać spadek poparcia. W jego planie nie brakuje ambicji. Petru otwarcie mówi, że chce wejść do rządu, by skuteczniej realizować program Polski 2050. Jesteśmy współtwórcą rządu. Ludzie powierzyli nam władzę na 4 lata i oczekują, że dotrzymamy słowa. Chcę wygrać wybory w 2027 roku razem z koalicjantami, zapowiada. Starcie o sądy. Prezydent Nawrocki oskarża rząd Tuska o łamanie prawa. Prezydent Karol Nawrocki ostro zaatakował decyzję ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka, nazywając jego działania ostentacyjnym aktem bezprawia. Chodzi o rozporządzenie z 29 września 2025 roku, które zmienia zasady przydzielania spraw sędziom. Zamiast losowania, minister chce samodzielnie wyznaczać składy orzekające. Krytycy alarmują, że to powrót do czasów tzw. sędziów na telefon, gdy politycy mogli wpływać na wyroki. Żurek tłumaczy, że chodzi o zapewnienie legalnego składu sądów, ale eksperci i opozycja mówią wprost, to ręczne sterowanie wymiarem sprawiedliwości. Prezydent Nawrocki w ostrym oświadczeniu napisał, że minister próbuje obejść prawo, zastępując ustawę rozporządzeniem, bo wie, że w legalny sposób nie byłby w stanie wprowadzić takich zmian. Jego zdaniem to zamach na niezawisłość sędziów i prawo obywateli do bezstronnego sądu. To prosta droga do zniszczenia zaufania do wymiaru sprawiedliwości i do zniesienia gwarancji bezstronności, podkreślił. Nawrocki ostrzegł, że nowe zasady pozwolą władzy dobrać odpowiednich sędziów pod konkretne sprawy, zwłaszcza te polityczne. W jego opinii to poważne naruszenie konstytucyjnego porządku i podważenie demokracji. W dramatycznym apelu zwrócił się bezpośrednio do sędziów. Niezależnie od tego, przez którego prezydenta zostaliście powołani, pozostańcie niezawiśli i kierujcie się konstytucją. Nowe rozporządzenie ministra wywołuje burzę. Pomoże skazanemu senatorowi. Minister Sprawiedliwości Waldemar Żurek wywołał polityczne trzęsienie ziemi. Jego najnowsze rozporządzenie całkowicie zmienia zasady wyznaczania składów sędziowskich w sądach powszechnych. Dotychczas sędziów przydzielał system losowego przydziału spraw, który miał gwarantować bezstronność i ograniczać wpływy polityczne. Teraz ma być inaczej. Zgodnie z nowymi przepisami tylko jeden sędzia z trzyosobowego składu będzie losowany, natomiast pozostałych dwóch ma wskazywać przewodniczący wydziału, po konsultacji z prezesem sądu i kolegium. Krytycy ostrzegają, że to otwiera furtkę do ręcznego sterowania wymiarem sprawiedliwości i podważa zasadę niezawisłości. W opinii wielu prawników to powrót do czasów, gdy decyzje sądowe mogły być inspirowane politycznie.
Opozycja grzmi, że nowe regulacje mogą mieć konkretne skutki, choćby w sprawie senatora Stanisława Gawłowskiego, polityka związanego z Platformą Obywatelską, który został skazany w pierwszej instancji na 5 lat pozbawienia wolności. Jego sprawa trafi teraz do sądu apelacyjnego, który będzie działał już według nowych zasad. Najpierw nielegalnie przejęli prokuraturę, potem wymienili prezesów sądów, a teraz chcą ręcznie wyznaczać sędziów. To scenariusz pod tytułem Bezkarność dla swoich, napisał Jarosław Kaczyński, dodając, że rozporządzenie Żurka to złamanie konstytucji i kolejny dowód na bezprawne działania obecnej władzy. Minister broni zmian, tłumacząc je potrzebą usprawnienia pracy sądów i zapewnienia ich legalnego składu, ale opozycja nie ma wątpliwości, to zamach na przejrzystość i fundamenty państwa prawa. Hołownia w Nowym Jorku. Oficjalna misja czy rozmowa o pracę w ONZ? Szymon Hołownia poleciał do Stanów Zjednoczonych, gdzie spotkał się z sekretarzem generalnym Organizacji Narodów Zjednoczonych Antonio Guterresem. Oficjalnie to wizyta marszałka Sejmu w ramach obowiązków państwowych, ale w politycznych kuluarach coraz częściej mówi się, że mogła to być rozmowa o pracę. Hołownia ubiega się bowiem o prestiżowe stanowisko Wysokiego Komisarza do Spraw Uchodźców, co wywołało lawinę komentarzy i pytań o granice między misją państwową a prywatnymi ambicjami. Jak donosi Wirtualna Polska, Kancelaria Sejmu poinformowała o wyjeździe dopiero wtedy, gdy polityk był już w Nowym Jorku. Tymczasem w oficjalnym kalendarzu ONZ od dawna widniało spotkanie z Guterresem, co potwierdza, że nie była to spontaniczna wizyta. Część komentatorów domaga się wyjaśnień, dlaczego zabrakło wcześniejszej zapowiedzi i czy podatnicy powinni finansować podróż, która może mieć związek z prywatną kandydaturą Hołowni. Marszałek poleciał rządowym samolotem do Niemiec, a stamtąd rejsowym lotem do Stanów Zjednoczonych. Kancelaria Sejmu zapewnia, że koszty rozliczono zgodnie z zasadami obowiązującymi przy oficjalnych delegacjach. Politycy opozycji ironizują, że Hołownia ucieka z polityki, łącząc misję publiczną z osobistymi celami. Zwolennicy natomiast przypominają, że jego kandydaturę wspiera zarówno premier, jak i prezydent. Jeden z ministrów rządu Donalda Tuska z przekąsem stwierdził: naprawdę, niech już jedzie, trzymamy kciuki. Sam Hołownia przekonuje, że wyjazd nie ma nic wspólnego z rekrutacją. To nie rozmowa o pracę, tylko spotkanie zapoznawcze i przedstawienie się sieci Narodów Zjednoczonych, wyjaśnił w rozmowie z TVN. Mocny wynik prawicy. Zjednoczona Prawica na czele w najnowszym sondażu. Gdyby wybory odbyły się w najbliższą niedzielę, najwięcej głosów zdobyłaby Zjednoczona Prawica, wynika z badania pracowni Research Partner. Ankietowano wyłącznie zdecydowanych wyborców, czyli takich, którzy mają pewność, na kogo oddadzą głos. W sondażu po raz pierwszy pojawiła się także nowa fala Joanny Senyszyn. Frekwencja deklarowana przez Polaków wyniosłaby 72,4%, w tym 54,5% zdecydowanie tak i 17,9% raczej tak.
Wśród partii Zjednoczona Prawica otrzymałaby 32,4% głosów, Koalicja Obywatelska 29,9%, Konfederacja 12,8%, Lewica 7,4%, Korona Grzegorza Brauna 6,3%, Razem 3,6%, Polska 2050 3,1%, Nowa Fala 1,6%, PSL 1,2%, Bezpartyjni 0,4%, a inne partie 1,3%. Dr Maciej Onasz z Uniwersytetu Łódzkiego przeliczył te wyniki na mandaty w Sejmie. Zjednoczona Prawica zdobyłaby 191 miejsc, Koalicja Obywatelska 171, Konfederacja 61, Lewica 24, a Korona Grzegorza Brauna 13. To oznaczałoby, że obecna koalicja rządząca uzyskałaby łącznie 215 mandatów, a partie opozycyjne 245. Sondaż pokazuje, że prawica utrzymuje silną pozycję, ale opozycja wciąż może liczyć na znaczący wpływ w Sejmie. Wyniki te zwracają uwagę także na niskie poparcie dla Polski 2050 i Nowej Fali, które wciąż nie przekraczają progu wyborczego, co może utrudnić im wzmocnienie pozycji w parlamencie. Eksperci podkreślają, że przy takim układzie sił każda koalicja rządowa musi liczyć się z negocjacjami i koniecznością budowania szerokiego porozumienia, aby zapewnić stabilność polityczną w kolejnych latach. Korwin-Mikke oskarża Mentzena. Podszywa się pod moją partię. Janusz Korwin-Mikke nie zamierza odchodzić z polityki i bije na alarm. Na początku września sąd zarejestrował jego nową partię, której nazwa bardzo przypomina Konfederację, kierowaną przez Sławomira Mentzena i Krzysztofa Bosaka. Moim zdaniem kolega Mentzen podszywa się pod partię, którą zakładałem i trzeba temu położyć kres, mówi wprost Korwin-Mikke, twierdząc, że jako jej założyciel ma pełne prawo do tej nazwy. Polityk stoi na czele kilku formacji Korwin, Konfederacja i Radykalna Prawica i przyznaje, że różne partie pełnią różne funkcje. Jedna jest potrzebna technicznie, druga w celach wyborczych, przy czym w tych ostatnich chodzi oczywiście o Konfederację. Na pytanie, czy wystartuje w wyborach parlamentarnych pod jej szyldem, odpowiada, najprawdopodobniej tak. Korwin-Mikke odniósł się także do pretensji Mentzena i Bosaka, którzy zarzucają mu dublowanie nazwy partii i wprowadzanie wyborców w błąd. Założyłem na końcu Konfederację. Mam do czynienia z rabunkiem. Z kolegą Braunem zakładaliśmy partię Konfederacja, a na polecenie Jarosława Kaczyńskiego zostaliśmy wyrzuceni, by koalicja mogła być bez nas, relacjonuje. Podkreśla, że Mentzen w jego ocenie podszywa się pod partię, którą zakładałem, i dodaje enigmatycznie, zostałem po prostu oszukany. Ale nie będę się tutaj skarżył, bo jak ktoś dał się oszukać, to nie ma czym się chwalić. Konflikt pokazuje napięcie w konserwatywno-liberalnym obozie i pytania o legalność używania nazwy Konfederacja oraz przyszłość startu Korwin-Mikkego w wyborach. Skandal w Senacie. Pod patronatem Kidawy-Błońskiej promowano obrzydliwe książki. Marszałek Senatu Małgorzata Kidawa-Błońska znalazła się w ogniu krytyki po wydarzeniu literackim, które odbyło się pod patronatem Senatu i było finansowane z publicznych pieniędzy.
Na spotkaniach promowano książki Alfons i Debil autorstwa dr Aleksandry Sarny, koleżanki Jana Pińskiego, a także organizowano spotkania z kontrowersyjnymi postaciami, takimi jak Adam Mazguła czy Arkadiusz Szczurek. Cała akcja odbyła się w ramach konkursu Senat Polonia 2025, na który Fundacja Otwarty Dialog otrzymała 57 700 zł. Kidawa-Błońska w rozmowie z telewizją W Polsce 24 starała się bagatelizować sprawę, twierdząc, że konkursy są oceniane przez ekspertów i komisje oraz że są transparentne, a środki dokładnie sprawdzane po roku, aby uniknąć błędów w przyszłości. To są propozycje. Polonia chce spotykać się z takimi osobami, mówiła, próbując przerzucić odpowiedzialność. Krytycy jednak wskazują, że promowanie wulgarnych i obraźliwych książek wobec prezydenta Karola Nawrockiego i byłego prezydenta Andrzeja Dudy pod egidą państwowej instytucji to skandal i niewłaściwe wykorzystanie publicznych środków. Cała sytuacja budzi pytania o granice odpowiedzialności marszałka Senatu oraz o mechanizmy kontroli przy przyznawaniu dotacji. Czy faktycznie można tłumaczyć takie wydarzenia standardową procedurą konkursową, skoro efekt promowanie treści obraźliwych i kontrowersyjnych jest ewidentny? Mentzen obwinia PiS za system kaucyjny. Bochenek odpowiada: wierny uczeń Tuska. Sławomir Mentzen w ostatnich miesiącach nasilił krytykę wobec PiS, twierdząc, że nowy system kaucyjny, który wszedł w życie 1 października, jest dziełem rządu Morawieckiego, popartym przez klub parlamentarny Jarosława Kaczyńskiego, a Konfederacja była jedyną partią przeciwko. System kaucyjny to dzieło rządu Morawieckiego, za którym głosował prawie cały klub PiS. Tylko Konfederacja była przeciwko, napisał na X, odpowiedział mu poseł PiS Rafał Bochenek, który zarzucił Mentzenowi fobię wobec partii opozycyjnej i wyjaśnił, że ustawa nie jest autorstwa PiS, a wszelkie opłaty, zasady i struktura systemu zostały przygotowane przez rząd Tuska. Ewidentnie ma pan jakąś fobię na punkcie naszej formacji i albo celowo pan kłamie, albo wszystko się panu pomdrugeszało. Ustawa nie jest naszą ustawą, a wszelkie opłaty, ich wysokość i zasady systemu kaucyjnego zostały przygotowane przez rząd Tuska, podkreślił Bochenek, dodając, że PiS nie poparł zmienionego projektu w Sejmie, a głosowanie dotyczyło przepisów wprowadzonych przez rząd PO. Poseł PiS ironicznie zauważył, że metody Mentzena przypominają te stosowane przez Tuska, próbując przerzucić odpowiedzialność za chaos w systemie na PiS. Panowie z Konfederacji, czasami lepiej milczeć i być podejrzewanym o głupotę, niż się odezwać i rozwiać wszelkie wątpliwości. Rząd Tuska wprowadził przymus, opłaty i de facto chaos. Spór pokazuje rosnące napięcie między Konfederacją a PiS, a także kontrowersje wokół wprowadzania systemu kaucyjnego, który już wywołuje dyskusje w mediach i internecie. Alarm na lotnisku w Pradze. Snajperzy gotowi na atak dronów. Czeska policja otrzymała dwa telefony z groźbami o planowanym nalocie większej grupy dronów na lotnisko imienia Václava Havla w Pradze, co postawiło służby na nogi. Choć groźba nie została potwierdzona, podjęto szeroko zakrojone działania prewencyjne, przygotowano możliwość zamknięcia dróg dojazdowych, a na stanowiskach rozlokowano snajperów. Policja podkreśla, że lotnisko działa bez zakłóceń, ale cały czas prowadzone są intensywne poszukiwania anonimowego rozmówcy, który telefonował po angielsku, wspominając o rzekomym nalocie.
Ze względów taktycznych nie podamy godziny przylotu dronów, jednak są to informacje niepotwierdzone, podała policja w komunikacie. W sobotę rano pojawiła się aktualizacja. Osoba dzwoniła ponownie w nocy, ale nie stwierdzono obecności dronów o podanych godzinach. Działania prewencyjne będą kontynuowane, choć wraz z upływem czasu aktualność informacji spada. W akcji zaangażowano dużą liczbę policjantów, a bezpieczeństwo lotniska monitorują snajperzy. Zagrożenie dronami to rosnący problem w Europie. W ostatnich dniach podobne incydenty doprowadziły do tymczasowego zamknięcia lotniska w Monachium, gdzie odwołano kilkadziesiąt lotów. Drony paraliżują Monachium. Lotnisko zamknięte po raz drugi. W piątek wieczorem lotnisko w Monachium zostało ponownie zamknięte po tym, jak zauważono drony nad obiektem. To już drugi taki incydent w ciągu niecałych 24 godzin. Kapitan jednego z samolotów do Londynu poinformował pasażerów, że w powietrzu znajdują się policyjne śmigłowce, a loty zostały wstrzymane dla bezpieczeństwa podróżnych. Oba pasy startowe pozostawały zamknięte, a loty miały być stopniowo wznawiane od godziny 7 rano w sobotę. W wyniku zamknięcia pasów startowych 23 przylatujące loty zostały przekierowane, 12 odwołano, a 46 planowanych odlotów anulowano, co dotknęło 6500 pasażerów. Na miejscu zorganizowano dla nich łóżka polowe, koce, napoje i przekąski. Drony pojawiły się nad portem lotniczym już w czwartek wieczorem, co spowodowało częściowe wstrzymanie ruchu i konieczność przekierowania 15 samolotów do Frankfurtu, Nory, Stuttgartu i Wiednia. Minister spraw wewnętrznych Bawarii Joachim Herrmann oświadczył, że chce rozszerzyć uprawnienia policji, aby w razie poważnego zagrożenia mundurowi mogli natychmiast zestrzeliwać drony. Incydent pokazuje, jak poważnym problemem stają się bezzałogowce w Europie i jak dynamicznie reagują służby lotniskowe, aby chronić pasażerów i infrastrukturę. To już wszystko na dziś. Dziękujemy, że jesteś z nami na kanale NPTV. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.